O stylu meczu reprezentacji Polski z Andorą musimy jak najszybciej zapomnieć. Dominik Wardzichowski, kłaniam się i zapraszam na pomeczowe studio sport.pl, a ze mną Konrad Ferszter. Dobry wieczór.
Witam, dobry wieczór.
Konrad, fatalnie się to oglądało. Tutaj nie ma co jakichś wstępów za dużych mówić. Bardzo słaba gra reprezentacji Polski, bo chyba po meczu w Budapeszcie spodziewaliśmy się, że ten ofensywny styl Paulo Sousy, że ten ofensywny bardzo skład na mecz z Andorą będzie miał odzwierciedlenie na boisku. A tutaj nie było niczego tak naprawdę, poza może kilkoma dobrymi dośrodkowaniami Kamila Jóźwiaka w tym spotkaniu.
No możemy zdradzić, że miał być z nami były reprezentant Polski Tomasz Zahorski, ale chyba przysnął i nie ma go i nie będzie z nami.
No taki był to mecz, tak.
I taki to był mecz niestety, że cytując klasyka, to był kotlet z psa trzeciej kategorii pomielony razem z budą i naprawdę długimi momentami to się nawet nie oglądało, nie tyle co oglądało fatalnie, a po prostu się nie oglądało. Tak jak powiedziałeś, było dużo zmian w składzie, w tym sensie tych zmian ofensywnych.
Mhm.
To miała być kadra, która wygra przede wszystkim efektownie, bo to, że wygra, to było pewne. To byliśmy pewni, że ten mecz wygramy, ale mieliśmy to wygrać efektownie i gdzieś dać kibicom zapomnieć to, co wydarzyło się na Węgrzech, czyli te bardzo słabe tak naprawdę 85 minut, które w Budapeszcie zagraliśmy. No a po tym meczu dzisiejszym w Warszawie mamy jeszcze więcej wątpliwości, bo o ile o defensywie no nic nie powiemy, bo Andora nic nie zaprezentowała, o tyle znowu mamy wątpliwości co do ofensywy, bo poza Robertem Lewandowskim nikt nie zaprezentował się nawet przyzwoicie.
No, Arkadiusz Milik chyba taki piłkarz, który najsłabiej się zaprezentował z tej ofensywnej trójki, jeżeli bierzemy pod uwagę Krzysztofa Piątka, właśnie Arkadiusza Milika i Roberta Lewandowskiego, ale też Robert Lewandowski w tym meczu pełnił trochę inną rolę. On schodził, grał często nawet na skrzydle, na lewym skrzydle, schodził też do rozegrania piłki. Ty myślisz, że to jest takie rozwiązanie Paulo Sousy, które może też pomóc uwolnić Roberta Lewandowskiego dla tej reprezentacji?
Na pewno na Wembley, bo nie przewiduję, żeby Robert Lewandowski tam dużo piłek w środę na Wembley dostawał, a wiadomo, że mecz z Andorą to była taka próba generalna przed najtrudniejszym meczem w tym debiutanckim tryptyku, tak to nazwijmy, Paulo Sousy, ale powiem ci, że w takim meczu jak z Andorą, mimo że Robert Lewandowski strzelił dwa gole, to ja no nie oczekiwałbym, że nasz najlepszy piłkarz świata będzie schodził i rozgrywał piłkę w takim meczu.
Mhm.
Ten ciężar tego musi brać na siebie, czy Grzegorz Krychowiak, czy Piotrek Zieliński. Zobacz, co zrobił Kacper Kozłowski przy trzeciej bramce i tego oczekiwałbym od środkowych pomocników przez cały mecz, a tego tak naprawdę było bardzo mało i ja zastanawiam się, na ile ta gra Roberta Lewandowskiego to była taktyka, a na ile frustracja tym, jak ten mecz wyglądał.
No było widać właśnie u niego tę frustrację, o której ty mówisz. On też był często kopany, też ta zmiana. Tutaj możemy powiedzieć, pewnie widzieliście to na swoich telewizorach, Robert Lewandowski skończył ten mecz z opatrunkiem na kolanie. Zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja przed meczem na Wembley, no bo na tę chwilę nie wyobrażamy sobie, żeby Roberta Lewandowskiego zabrakło. Skoro tyle było dyskusji, czy Robert Lewandowski zagra na Wembley z powodu tych obostrzeń pandemicznych, no to teraz taki chichot losu, jakiś uraz, gdyby mu zabrał ten mecz, no to byłaby Tak, byłaby absolutnie tragedia dla reprezentacji Polski, biorąc pod uwagę to i jak wyglądał dzisiejszy mecz, ale też jak wyglądał ten mecz w Budapeszcie.
Strasznie nieśmieszny Ten chikiet.
Chciałem cię zapytać o debiutantów, bo myślę, że jeżeli możemy kogokolwiek wyróżniać za ten mecz poza Robertem Lewandowskim, no to właśnie debiutantów. Kamil Piątkowski, no tak jak mówisz, w defensywie trudno jakoś określić jego mecz, ale próbował nieźle rozgrywać piłkę, próbował ofensywnie grać właśnie od linii obrony, czyli to, co Paulo Sousa oczekuje właśnie od środkowych obrońców.
Ale miał kilka takich pojedynków, gdzie świetnie się...
Dobra zmiana Karola Świderskiego, gol, no i też właśnie wspomniany przez ciebie Kacper Kozłowski, który ja go widziałem na meczu po tym spotkaniu w Budapeszcie z Węgrami, na tym takim wyrównawczym, gdzie byli zawodnicy, którzy nie grali w tym spotkaniu z reprezentacją Węgier i naprawdę Kacper Kozłowski wyglądał bardzo dobrze na tym treningu. On naprawdę nie tylko strzelił kilka goli, ale potrafił sztuczkami technicznymi oszukać Łukasza Fabiańskiego, minąć go, wbić piłkę do pustej bramki. Naprawdę widać, że to jest chłopak, który ma bardzo duży potencjał i ty uważasz, że tych debiutantów po tym meczu można wyróżnić, czy jednak zejdźmy na ziemię, bo to była Andora?
Ja w ogóle widzę analogię między meczem w Budapeszcie a tym dzisiejszym meczem, bo jeżeli kogoś mogliśmy chwalić za mecz w Budapeszcie, to byli to zmiennicy i myślę, że dzisiaj poza Robertem Lewandowskim to znowu są zmiennicy, ale po kolei mówiłeś o Kamilu Piątkowskim i o tym, że on grał ofensywnie, wyprowadzał piłkę, no bo to też taki był mecz, że on musiał to robić, bo trzeba przyznać, że zagraliśmy czwórką w obronie od początku. To nie był ten system z trójką stoperów do momentu przeprowadzenia pierwszych zmian przez Paulo Sousę.
Mhm.
No i Kamil Glik to wszystko asekurował, bo Andora nawet nie potrafiła wyjść z szybkim kontratakiem. Karol Świderski, wielkie brawa, wchodzi, zdobywa bramkę, brawo, tego oczekujemy od napastników, którzy wchodzą, no zwłaszcza na takiego rywala. Sam zwróciłeś uwagę, że naprawdę fajnym sprytem popisał się Karol, wykorzystał sytuację, że gdzieś jeden stoper go odpuścił, drugi nie potrafił przykryć, wystawił nogę i jest bramka. Kacper Kozłowski potwierdził to, co pokazuje w Ekstraklasie, czyli luz, czyli umiejętność wejścia w dribbling. To jest jeden z najczęściej dryblujących piłkarzy w Ekstraklasie. On lubi to robić, umie to robić i dzisiaj to pokazał, bo to od niego zaczęła się akcja przy trzeciej bramce dla reprezentacji Polski. Duże brawa też dla Kamila Grosickiego, który po raz kolejny pokazał, że on po prostu, mimo że nie gra w klubie, to tej kadrze może nie jest niezbędny, ale na pewno jest potrzebny i nie tylko do robienia atmosfery, jak to wiele osób sugerowało przed zgrupowaniem. Kamil wszedł na boisko, znowu dał impuls i myślę, że też taki impuls O ile wynik będzie taki na styku, da też na Wembley.
No właśnie, ja sobie tutaj zapisałem. Kamil Grosicki top.
No bo tak, to jest, no wiesz, nie można było odpalić faceta, który w ostatnich latach dawał tej reprezentacji najwięcej obok Roberta Lewandowskiego i wiadomo, że możemy mówić o tym, że Kamil nie gra w klubie, że klub chciał się go pozbyć, ale no jednak pokazuje, że jeżeli będzie w dobrej formie fizycznej, to na te 20-25 minut będzie w stanie jeszcze pokazywać klasę w kadrze.
A gdybyś miał dzisiaj wskazać najgorszego piłkarza w reprezentacji Polski, Arkadiusz Milik?
No chyba tak, bo taki najbardziej bezbarwny występ. Trochę rozczarowałem się też Piotrem Zielińskim. Nie był to taki mecz, jakiego bym oczekiwał od zawodnika jego formatu.
No właśnie, bo wydawało się po tym meczu w Budapeszcie, że jeżeli on zostanie cofnięty głębiej, bo dzisiaj grał w linii tak naprawdę z Grzegorzem Krychowiakiem, to on miał kreować akcję. Grzegorz Krychowiak bardziej zabezpieczał właśnie ewentualne kontrataki reprezentacji Andory.
No brakowało przyspieszenia w tej grze.
Mhm.
Brakowało przyspieszenia w tej grze. To było bardzo długo monotonne szukanie bocznych sektorów, wrzutek. No w pierwszej połowie zwłaszcza tych dośrodkowań było naprawdę, naprawdę dużo. Większość z nich była blokowana. No nie wyglądało to dobrze i właśnie od Piotra Zielińskiego oczekiwałbym jakiegoś nieszablonowego zagrania, przyspieszenia akcji, tak jak w Budapeszcie. Przy pierwszej bramce 3 asysty, jak przy drugiej. Dzisiaj Piotrka było mało, no ale jednak to Arek Milik chyba był najgorszym piłkarzem w tej nędznej reprezentacji, bo tak to trzeba podkreślić, że to nie Arek Milik był jakby jedynym winowajcą tego wszystkiego. Natomiast też odnoszę wrażenie, że największym problemem naszej reprezentacji to była ta trójka napastników, że ci zawodnicy chyba nie do końca jeszcze wiedzą, jak mają grać, kiedy są we trzech na boisku, bo ile z Węgrami to było po prostu panowie, idziemy all in do przodu i szukamy szansy na wyrównanie, o tyle dzisiaj od początku tak ta gra się nie kleiła i też właśnie w tej trójce dziewiątek bym doszukiwał się trochę kłopotów.
No tak, bo też Robert Lewandowski szukał dla siebie pozycji, o niego się nie musimy martwić, o jego wykorzystanie dla reprezentacji Polski, bo on zawsze szuka sobie miejsca, szuka gry, ale rzeczywiście tutaj, o ile Krzysztof Piątek gdzieś potrafił się odnaleźć w polu karnym, gdzieś te piłki do niego dochodziły, był blokowany przez obrońców, tam było trzech, czterech, czasem pięciu piłkarzy wokół polskich napastników, no to Arkadiusz Milik no tak naprawdę nie miał jakiejś dobrej sytuacji w tym spotkaniu, ale też nie uczestniczył w rozgrywaniu piłki i myślę, że to jest taki piłkarz, którego możemy najsurowiej ocenić po tym spotkaniu. Chciałem cię zapytać też o Kamila Jóźwiaka, bo to jest piłkarz, który moim zdaniem był jednym z niewielu piłkarzy, który dawał jakiś impuls w ofensywie. Ty mówiłeś o tym, że była duża liczba dośrodkowań, ale właśnie te w wykonaniu Kamila Jóźwiaka dawały jakiekolwiek zagrożenie w pierwszej połowie i to jest piłkarz, którego też możemy na lekki plus wyróżnić.
Ja w ogóle uważam, że Kamil Jóźwiak to jest największy wygrany jak na razie tego pierwszego zgrupowania Paulo Sousy, bo to był facet, który przyjeżdżał na kadrę, to o czym sobie rozmawialiśmy po meczu z Węgrami, bez liczb i lekko krytykowany już w derby, bo tam jest no jednak zniecierpliwienie, mimo że Kamil gra, to jednak jest zniecierpliwienie na ten brak liczb, a tymczasem Kamil zaczyna na ławce pierwszy mecz, wchodzi, daje bramkę, daje asystę, dzisiaj też fajnie wyglądał z przodu, starał się rozruszać naszą grę gdzieś na boku, nie bał się pojedynków, w ogóle jak to brzmi, nie bał się pojedynków z piłkarzami z Andory, no ale na przykład Przemysław Płacheta wszedł i na boisko i on już w te pojedynki tak nie wchodził.
Mhm. Mhm.
Szukał podań do najbliższego kolegi, gdzieś grał na alibi, a jednak Kamil Jóźwiak podnosił głowę i szukał czy to podania, czy dryblingu i w większości to były rzeczywiście udane rzeczy, więc może obok Roberta Lewandowskiego dzisiaj Kamil Jóźwiak najlepszy na boisku.
I też warto wspomnieć, że Kamil Jóźwiak miał całkiem niezłe wsparcie Bartosza Bereszyńskiego, który zagrał też bardzo przyzwoite spotkanie, o ile nie możemy go ocenić w tej fazie defensywnej, no bo Andora tak naprawdę nie przeprowadziła ani jednej akcji w tym spotkaniu. Wojciech Szczęsny no absurdalnie wynudził się w bramce, gdzieś tam jakieś pajacyki mógł sobie robić.
Można było Karola Niemczyckiego chyba w nagrodę za ten rzut karny obroniony, tak.
Tak, tak. Debiut za ten rzut karny obroniony Robertowi Lewandowskiemu, ale Bartosz Bereszyński wspomagał bardzo mocno ofensywę. To był piłkarz, który, no, gdybym ja miał dzisiaj porównać, kto wypadł lepiej, czy Maciej Rybus, czy Bartosz Bereszyński, no to zdecydowanie Bartosz Bereszyński.
No zdecydowanie tak i też zastanawiam się, ta lewa strona to będzie nasz bardzo duży problem na Wembley, bo Arek Reca zagrał fatalnie w Budapeszcie, a Maciek Rybus dzisiaj no też nie zachwycił.
Mhm.
Nie możemy go ocenić.
Czyli wraca nasz ulubiony temat, lewa obrona w reprezentacji Polski.
No właśnie, trzeba dzwonić do Kuby Wawrzyniaka chyba, żeby...
Dzwoniliśmy, ale zajęty dzisiaj w innej telewizji.
Może na Wembley wystąpi i trzeba się będzie solidnie zastanowić, jak na Wembley zagrać, ażeby tę lewą stronę naszą gdzieś zablokować, bo dzisiaj oglądaliśmy sobie mecz Anglików z Albanią na wyjeździe i tam no niewybity, natomiast chciałbym, żeby reprezentacja Polski tak broniła, tak zorganizowanie i tak dobrze, jak broniła dzisiaj Albania przeciwko Anglikom.
Niewybitny mecz w wykonaniu Anglików.
Naprawdę to był ich solidny mecz. Długo trzymali wynik 0-0 i mieli nawet szansę na zdobycie bramki. Natomiast no, Raheem Sterling między innymi, on będzie naszym na pewno kłopotem. Trzeba się będzie zastanowić, jak tę lewą stronę rozwiązać, zabezpieczyć.
A ty myślisz, że Polacy dzisiaj trochę mieli z tyłu głowy ten mecz na Wembley z Anglikami? Bo ja szczerze mówiąc tutaj nie doszukałem się tak w zachowaniu, kiedy oglądałem ten mecz, w zachowaniu polskich piłkarzy, że oni jakoś oszczędzają siły na Wembley. Tu było zaangażowanie i nie było takiego odpuszczania czy lekceważenia rywala. Po prostu Polakom dzisiaj kompletnie nic nie wychodziło.
Wiesz co, ja nie wyobrażam sobie, jak reprezentacja Polski w drugim meczu nowego selekcjonera, jak ci piłkarze mogliby mieć z tyłu głowy już kolejny mecz.
Mhm.
No nie, gramy, to jest truizm, tak, że każdy kolejny mecz jest najważniejszy, ale no w tym przypadku rzeczywiście tak jest, bo raz, że trzeba było wygrać, dwa, trzeba się było zaprezentować nowemu selekcjonerowi, więc myślę, że poza Robertem Lewandowskim na przykład, no to jednak nikt nie miał prawa myśleć o meczu na Wembley, tylko skoncentrować się na tym, co dzisiaj i zgodzę się z tobą, tak, piłkarze, myślę, byli zaangażowani i skoncentrowani tylko na dzisiejszym meczu i to był po prostu słaby mecz reprezentacji Polski, drugi z rzędu.
Mhm. Tak, tak. Myślisz, że Paulo Sousa miał w głowie takie, w co ja się tutaj wpakowałem?
Bo widać, że on swoją gestykulacją w trakcie tego meczu wymaga z każdym zagraniem więcej. To chyba było najbardziej widać przy tych zagraniach środkowych obrońców, kiedy on, Paulo Sousa, przy każdym gdzieś zagraniu do boku albo nie daj Boże wycofaniem piłki do Wojciecha Szczęsnego, bo też takie podania się zdarzały nawet od Grzegorza Krychowiaka, który już był w środku pola, no to z takim przeciwnikiem jak Andora, no to jest duży problem właśnie w rozegraniu piłki, że brakowało tego pomysłu, brakowało może trochę mobilności właśnie w środku pola, ale Paulo Sousa to jest trener, który wymaga właśnie więcej, wymaga tego ryzyka i tu też no, mówiliśmy, że Kamil Piątkowski gdzieś tego próbował. Kamil Glik kilka bardzo dobrych podań, takich za plecy środkowych pomocników reprezentacji Andory, czyli gdzieś tam w strefę ataku. Za bardzo nic z tego nie wynikało, ale te próby były. Tego kompletnie nie było widać w Budapeszcie po Michale Heliku i Janie Bednarku, który też może być, nie wiem, czy dzisiaj on był bardziej oszczędzany na Wembley, bo chyba nie wyobrażamy sobie bloku defensywnego bez Jana Bednarka na Wembley, ale no właśnie tutaj znak zapytania, biorąc pod uwagę, jak on się zaprezentował.
No nie, na Wembley zagramy czwórką. Ja myślę, że dzisiaj Paulo Sousa po prostu wykorzystał moment dla dania debiutu Kamilowi Piątkowskiemu i ten debiut wypadł oczywiście na plus, natomiast na pewno nie na tak duży plus, ażeby Kamil Piątkowski wyszedł w podstawowym składzie na mecz z Anglikami. Zakładam, że zagramy tam jednak czwórką z tyłu, więc duet stoperów stworzy Kamil Glik i Jan Bednarek. Wracając do tego, co powiedziałeś o zachowaniu Paulo Sousy, to on jak bardzo nerwowo reagował przy linii na kolejne takie spowalniające zagrania naszych reprezentantów, to też świadczy o tym, że nie było w naszej kadrze w ogóle mowy o tym, że za 3 dni gramy na Wembley. Nie, to był mecz tu i teraz, który mieliśmy rozegrać dobrze, wygrać wyżej, a przede wszystkim wygrać w lepszym stylu. I Paulo Sousa na pewno będzie zły na reprezentantów Polski po tym meczu, bo niewiele rzeczy wyglądało w nim dobrze.
A czego ty byś się spodziewał po reprezentacji Polski na Wembley? Czy możemy już jakieś wnioski wyciągać po tych dwóch meczach Paulo Sousy?
Ja myślę, że to będzie kompletnie, kompletnie inny mecz od tych dwóch, które oglądaliśmy. Na pewno nie będziemy mogli sobie pozwolić na... Zresztą to też Paulo Sousa mówił na wszystkich konferencjach prasowych, czy też wywiadach przed tym zgrupowaniem, że to będą dwa mecze, najpierw Węgry, Andora, a potem ten trzeci na Wembley to będzie kompletnie inny mecz, w którym będziemy musieli zagrać inaczej. I spodziewam się, że zagramy tak jak dzisiaj Albania u siebie, czyli zagramy może nie bardzo głęboko, ale na pewno dużo bardziej defensywnie i będziemy czekać na kontrataki. Ja zastanawiam się nad skrzydłowymi.
Mhm.
Kto będzie grał właśnie po bokach, bo tam może leżeć klucz, nadzieja na jakikolwiek...
No Kamil Jóźwiak jest pewniakiem chyba, biorąc pod uwagę to, jaką zmianę dał w Budapeszcie i jak też zagrał w tym bardzo słabym meczu reprezentacji Polski z Andorą, ale jednak on był takim jaśniejszym punktem.
No chyba tak. No i pytanie właśnie, co z tą lewą stroną, kto tam zagra, bo jednak w skrzydłach, w szybkich skrzydłach będziemy oczekiwać nadziei na jakikolwiek zdobycze na Wembley. Ja optymistą nie jestem, mimo...
No właśnie, mówisz szybkie skrzydła, no to do głowy od razu wpada jedno nazwisko, Kamil Grosicki.
No właśnie, no pytanie...
No tylko pytanie, czy on jest gotowy na to, żeby wyjść od pierwszej minuty.
I pytanie, czy też będzie się, i pytanie, czy będzie w stanie się zaangażować w obronę, bo tam będziemy bronić w 11 i Robert Lewandowski też będzie, to będzie bardzo też jego bardzo ważne zadanie, żeby presować gdzieś na stoperów, bo czy John Stones, czy Harry Maguire lubią się pomylić w wyprowadzaniu piłki.
Mhm.
Anglicy chcą grać piłką, ale to miewają z tym problemy może w ten sposób. Więc nie jestem optymistą przed meczem na Wembley, mimo tego, co zobaczyliśmy dzisiaj w meczu Albania-Anglia. Natomiast, no jak to mówią, nadzieja umiera ostatnia, może. Chociaż niewiele rzeczywiście punktów dobrego zaczepienia jest po tych dwóch meczach.
A ty byś wystawił na Wembley tylko Roberta Lewandowskiego z tych ofensywnych piłkarzy?
Zdecydowanie, zdecydowanie. To nawet nie ma dwóch zdań. Nie ma miejsca po prostu dla drugiego napastnika, już w ogóle nie mówiąc o trzech, bo tak jak powiedziałem,
Mhm. Ale to wiesz, jakie tu się pojawia pytanie, kto obok Grzegorza Krychowiaka w środku pola jako ten taki defensywny pomocnik?
Kuba Moder, nie mamy innych wyjść, nie mamy innych rozwiązań. Nie,
Wypadł Mateusz Klich, który nawet jeżeli się okaże, że będzie miał pozytywny test, to poleci z reprezentacją, znaczy jeżeli będzie miał negatywny test, jeżeli już nie będzie miał koronawirusa, to poleci z reprezentacją Polski czarterem do Anglii, ale on tydzień nie trenował, więc nie jest brany pod uwagę na to spotkanie, ale jeżeli będzie ten test negatywny, to poleci, nie zagra, ale po prostu zostanie w Anglii, no bo tam gra i po prostu wróci do klubu, czyli Jakub Moder.
wypadł Mateusz Klich. No zdecydowanie, zdecydowanie Kuba Moder i Grzegorz Krychowiak w środku pola. Wracając do tej myśli o napastnikach, to tam po prostu nie będzie miejsca dla drugiego, bo tak jak mówię, będziemy bronić 11 zawodnikami i drugi napastnik to byłaby tylko ujma, że tak powiem, dla tego defensywnego stylu, który jestem przekonany, że Paulo Sousa na Wembley zaprezentuje.
Mhm. No i na pewno Wojciech Szczęsny będzie miał dużo więcej pracy. Ten mecz w Budapeszcie bardzo słaby w jego wykonaniu, 3 puszczone gole, bardzo duży błąd przy pierwszym trafieniu. Dzisiaj kompletnie bez pracy, co też no, może być dla niego takim trudnym wyzwaniem. Wiemy, jak wielkiej klasy to jest fachowiec, ale jednak taki znak zapytania przy tej bramce trochę pojawił się po meczu w Budapeszcie. Wydawało się, że to jest pozycja, o którą się absolutnie nie musimy martwić, ale była ta decyzja o tym, że Wojciech Szczęsny zostaje bramkarzem numer 1. Wydawało się, że będzie spokój z tymi spekulacjami, czy Łukasz Fabiański, czy Wojciech Szczęsny, no ale tutaj Wojciech Szczęsny trochę podpalił w Budapeszcie znów tę dyskusję.
Znaczy dyskutować możemy my, dziennikarze, czy eksperci, czy kibice, natomiast jestem przekonany, że Paulo Sousa zdania nie zmienił.
Mhm.
Jeżeli postawił na Wojciecha Szczęsnego, to tej decyzji przynajmniej teraz nie zmieni, bo to też byłoby niesprawiedliwe. No, wiemy, że Wojciech Szczęsny w reprezentacji, a Wojciech Szczęsny w klubie to są jednak dwaj różni bramkarze. Wojtek rzadko w reprezentacji gra na takim poziomie, jaki reprezentuje w klubie i zwłaszcza też w europejskich pucharach, gdzie błyszczał. Natomiast Paulo Sousa decyzji nie zmieni i wypada tylko wierzyć, że Wojtek wreszcie zagra, tak, na poziomie klubowym, że może to magia tego Wembley gdzieś i ranga meczu z Anglikami go zmobilizuje i stanie na wysokości zadania, tak jak kiedyś Artur Boruc nam wybraniał mecze, tak może Wojtek Szczęsny okaże się takim kluczowym zawodnikiem.
To jeszcze chciałem tylko w tej ocenie naszych reprezentantów Polski po meczu z Andorą poruszyć jedno nazwisko, o którym jeszcze tutaj nie mówiliśmy, Grzegorz Krychowiak. Jak ty oceniasz dzisiaj jego spotkanie? Bo Piotr Zieliński, no mówiłeś o tym, że jesteś trochę rozczarowany jego występem, że te akcje w środku pola powinny być zdecydowanie bardziej przyspieszane. To też jest zadanie Grzegorza Krychowiaka. Uważasz, że on dzisiaj dał radę, czy jednak zagrał poniżej swoich możliwości?
Znaczy na pewno mógł zagrać lepiej, to wszyscy wiemy, że gdzieś limity Grzegorza są znacznie wyższe niż te, które pokazuje w reprezentacji Polski, natomiast no, uważam, że zagrał lepszy mecz niż Piotrek Zieliński i też jego zadania, mimo, zgadzam się, są też po części ofensywne, no to jednak Grzegorz bardziej za taką organizację gry i zabezpieczenie tyłu odpowiada, a mimo to grał więcej, odniosłem takie wrażenie, grał więcej piłek takich do przodu, bardziej takich kreatywnych, zaczepnych niż Piotrek Zieliński, więc dzisiaj, chociaż oczywiście nie rozpływałbym się nad Grześkiem, to po prostu powiedziałbym, że zagrał no taki przeciętny mecz. Jeżeli cała drużyna zagrała słabo, no to myślę, że Grzesiek był troszeczkę ponad tym i zagrał przeciętnie, no trochę mniej niż poprawnie.
No i okazuje się, że w meczu nawet z reprezentacją Andory Robert Lewandowski jest niezbędny tej kadrze. My wam pięknie dziękujemy za dziś. Zapraszamy na sport.pl, tam przeczytacie oceny, spostrzeżenia naszych dziennikarzy, którzy byli na stadionie. My dziękujemy pięknie za dziś. Dominik Wardzichowski, kłaniam się i zapraszamy też na takie pomeczowe studio po meczu na Wembley z Anglią. No tam będzie się działo, mamy nadzieję, zdecydowanie więcej, bo dzisiaj to spotkanie nas rozczarowało i tutaj nie ma co lukrować rzeczywistości.
I oby w lepszych nastrojach.
Dziękujemy wam pięknie za dziś. Do zobaczenia.
Dziękujemy.